Kłaniam się ponownie, Bartek Gajowiec po chwili odrobinie przerwy. Zastanowiłem się nad tematem, który gdzieś nade mną wisi i który się przewija trochę na styku metod. Ten temat nazywa się zatrzymanie. Ale zatrzymanie w sesji terapeutycznej, jeżeli tak nazwiemy to spotkanie. Jakby prowadzę sobie wewnętrzny dialog z zachwycającą mnie metodą, czyli z metodą ustawień systemowych. I tam się pojawia taka narracja, w której zatrzymuje się dynamika. Wiem o tym, że czasami terapeuci decydują się na zakończenie sesji. Wiem, że wtedy się jakby uznaje, że okej, tyle dało, co miało, że tak się wyrażę, albo tyle dało, co człowiek miał dostać. I ja patrzę na to trochę przez okulary mojej pracy z moimi pacjentami, ponieważ wielokrotnie było tak i <laughs> oczywiście to nie jest kwestia tego, że ja teraz będę coś krytykował, tylko tak sobie myślę o tym. Wielokrotnie było tak, że coś szło, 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 szło i nagle powstawała dziura i powstał taki zastój. I myślę sobie tak, że od pewnego, nie chcę mówić o determinacji, ale może od <laughs> podszeptu, od tego, jak komunikuje się ciało z ciałem, od tego, co mówi do nas ta rzeczywistość, zależy trochę, okej, poczekajmy. I to poczekajmy potrafi trwać 5 minut, 10 minut. Czasami trzeba zdjąć ręce z człowieka, czasami trzeba mu dać się jakby odstać, trochę jak w takiej herbacie, albo jak w wodzie, którą się miesza. I wystarczy wtedy wejść odrobinę jakby delikatnie, jakby złapać znowu kontakt z tym człowiekiem i nagle się okazuje, że cała ta formuła rusza. I ona zazwyczaj rusza dotąd, do momentu, w którym się proces dokończy. To jest moja obserwacja. Te myśli mi się jakby spiętrzyły po wczorajszym spotkaniu z Irmą. Irmę serdecznie pozdrawiam. Irma przyszła po jakiejś formule spotkaniowej, która doprowadziła do dość takich głębokich odkryć karmicznych.
No i co przez to rozumiem? Rozumiem przez to docieranie do wydarzeń, docieranie do momentów, do miejsc, w których zdarzenie okazało się być tak dla ciała trudne, że zostało zapamiętane. No i teraz nie będę się jakby rozgrzebywał nad tym, przez co zostało zapamiętane i jak to się przenosi i dlaczego to ma 500 lat, albo 1000, albo 2000, bo o tym już chyba kiedyś było na Touch Whisperer na Spotify'u, na który was zapraszam. Ale mam takie wrażenie, Irma mówi, po dniu chyba czy dwóch po prostu mnie ścięło. Nie mogę, nie mam nóg tak naprawdę, boli mnie w pasie. Pszt. I kiedy położyła się na stół, faktycznie wrażenie takiego rozkawałkowania góry i dołu było dojmujące wręcz powiem. I powolutku, powolutku, powolutku gdzieś to, co być może zostało zgubione, albo puk, zostało złapane. Ta delikatność tych momentów jest taka pajęczynowa, bym powiedział. Ona jest... Odczucie mam, czasami mam takie odczucia, że jakby patrząc z zewnątrz, nic się nie dzieje. Nuda jak szlag. Nuda jak szlag. Ale informacja, która płynie z ciała, jakby a to tu, a to tu, a to tu, a teraz to, a teraz to, a teraz to, a teraz to. Bam, bam, bam. Te informacje jakby wołają, prosząc o to, żeby dokończyć coś, co zostało przerwane, albo co zostało zatrzymane i ciało sobie z tym całkowicie nie potrafi poradzić. I jakby to mnie skłoniło do opowiedzenia w końcu o tym, że warto czasem na sesjach, bez względu na to, jakimi one są, dać jeszcze odrobinę, jakby to powiedzieć, zaufania. Może zaufania, no tak, ciału. Być może jeszcze odrobinę cierpliwości samemu sobie, żeby to jeszcze kawałek, jeszcze popatrzeć na to, jeszcze pobyć z tym.
Jakby domyślam się, że każdy z prowadzących różnego rodzaju formułę terapeutyczną ma swoje przemyślenia, ma swoje cierpliwości, ma swoje ograniczenia czasowe, ma swoje doświadczenie i swoje przekonania, które każą powiedzieć: ok, w tym miejscu zatrzymajmy się, w tym miejscu to wystarczy. Chcę jednak prosić albo wypowiedzieć takie zdanie, że z tym zakończeniem warto się zawsze dobrze rozmówić i z tym zakończeniem się warto dobrze <clears throat> obwąchać, czy ono jest rzeczywiste, czy ono jest już w tym momencie konieczne i czy to jest dokładnie ten moment, który by nam się złożył w całość. A propos takich sytuacji obrazowych, wczoraj miałem też bardzo ciekawe spotkanie dla mnie osobiście. Nie wiem jeszcze, jak dla tej młodej damy się to okaże, ale przyszła dziewczyna z czymś, co się nazywa stan zapalny o niewiadomym pochodzeniu. I ona mówi, mam, no tak, cały czas mi to towarzyszy od jakichś paru miesięcy. Wychodzi to, nie wiadomo dlaczego tak jest. Oczywiście tam jest jeszcze pewna potrzeba wykonania określonego jakby monitorowania ciała, nawet choćby pod kątem badania biorezonansem, ale przyszedł obraz i przyszła być może podpowiedź, którą później jeszcze próbowałem się doszukać, czy tak faktycznie. Kiedyś, słuchajcie, kiedyś zanim maszyna eksterminacji <clears throat> w obozach koncentracyjnych była jakby raczkująca, powiem w ten sposób, albo kiedy zaczynano i kiedy te niedoskonałości jeszcze były takie, a nie inne, przypadkami, które się trafiały, były takie, w których niedotruci ludzie w komorze gazowej trafiali do pieca. I taki obraz wczoraj mi przyszedł. Ta dziewczyna miała całkowicie zatrzymane płuca, całkowicie, jakby ona w ogóle prawie nie oddychała. W związku z tym energia ciała jest taka, nie chcę mówić rozproszona, ale jest niespójna, a może w ten sposób. I To jest jedna. Dwa, ponieważ energia płuc nie pracuje, jakby nie obraca w organizmie tak jak powinna, dzieją się rzeczy jakby w całości. Nie? Dzieją się rzeczy. Zresztą okazało się później, że ona faktycznie przechodziła jakieś historie związane z chorobami płuc, co tylko i wyłącznie dawało pewną spójność tym potencjalnym przyczynom i efektom. Jestem bardzo ciekaw, jak ona po wczorajszej sesji się zachowa i jak będzie się czuć. I chętnie wam o tym opowiem, jeśli tam jakaś zmiana nastąpi. A na taką zmianę, szczerze powiedziawszy, oczekuję. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem się podzielić i <laughs> oczywiście z wielką radością potraktuję to li tylko jako moją opinię, ale nie jest to li tylko moja opinia, bo rozmawiam z różnymi ludźmi, którzy zajmują się, no właśnie, dbałością o ciało i dostrzegamy jedną przejmującą, ogromnie przejmującą obserwację. Kilka tygodni temu rozmawiałem z Małgosią. Małgosia pracuje na styku kultury polskiej i niemieckiej. Opowiadała mi o spotkaniu, które gdzieś tam, w którym uczestniczyła. <laughs> Podobno jest przygotowywany jakiś ważny akt dla Unii Europejskiej, który będzie dotyczył, uwaga, mowy nienawiści. Przygotowują go specjaliści od mowy nienawiści, czyli Niemcy. <laughs> I w tym akcie podobno są jakieś przygotowane zapisy, w których nie będzie można wypowiadać określonych opinii. Nie będzie można wypowiadać określonych słów. Zobaczcie. Nie będzie wolno wypowiadać określonych słów, bo... Więc póki mowa nienawiści jeszcze nie panuje albo nie obowiązuje, oczywiście ona jest powszechna, bo nienawiść jest gruba pomiędzy ludźmi, ale nie o tym mówię, oczywiście trochę się śmieję z tego. Chcę powiedzieć o tym, o czym już kiedyś powiedziałem. Mamy wokół siebie ogromną, ale to zastraszającą liczbę osób otyłych. Grubasów jest strasznie dużo. Począwszy od małych dzieci, po dorosłych ludzi.
Nie ma co do tego najmniejszej wątpliwości, że fundamentem tej rzeczywistości jest sprzedawanie ludziom śmieciowego jedzenia. Ale w ogóle nie ma co do tego najmniejszej wątpliwości. Ci ludzie są napuchnięci, ci ludzie są nabrzmiali. Rozejrzyjcie się wokół siebie i zobaczcie rzesze ludzi, którzy za niedługo będą bardzo chorzy, oni już są chorzy, i którzy będą z waszych podatków czerpać na leczenie w służbie zdrowia. Tak to wygląda. Kiedy realizowaliśmy nasz obóz w Połoninach, fantastyczne miejsce, do którego was serdecznie zapraszam. Przemieszczaliśmy się w różne miejsca. Między innymi byliśmy na Zaporze Solińskiej. 1 na 10 był w miarę szczupły. To jest porażająca rzeczywistość. Jeśli coś, co się nazywa służbą zdrowia, nie rozumie tego albo nie jest w stanie przeciwstawić się temu, co <laughs> jest służbą karmieniem ludzi, karmienia ludzi śmieciami, no to sami sobie strzelamy w kolano. I sami sobie strzelamy w kolano. Małe dzieci, które siedzą w wózkach, zapychają chipsy. Nastolatki, które się wylewają z ubrań. Dramat. Dramat. I należy w moim odczuciu mówić o tym jasno i otwarcie i w ogóle nie zastanawiać się nad tym, że <laughs> to nie jest żadna mowa nienawiści. To jest po prostu ostrzeżenie. To jest po prostu informacja pod tytułem sprawy <clears throat> w tej materii idą w ogóle nie w tą stronę, w którą powinny iść. Ci ludzie będą chorzy na stawy, ci ludzie będą chorzy na serce, na układ krążenia, ci ludzie będą chorzy hormonalnie, oni są już chorzy hormonalnie. Cała historia dotycząca tej transpłciowości, która się teraz bardzo mocno rozaktywizowała. Jakby skąd ten temat się bierze, jak myślicie? Ze zmian hormonalnych w ludziach. Z tego, że jedzenie, które się im podaje od 20-30 lat, przynosi efekt. Ludzie nie wiedzą, kim są. Ludzie mają trudność w określeniu, w którym miejscu tej całej skali Mojej chemiczności mózgu ja się sam znajduję. Chodzą, eksperymentują, szukają. Jakby znowu nie jest to ich wina, koniec końców, tak? A z drugiej strony połączenie tych kropeczek na linii czasu daje jasny i wyraźny obraz. Nie jestem stukniętym kolesiem, który jest owładnięty teoriami spiskowymi, bo teorie spiskowe <laughs> są tylko <laughs> albo w większości tak nazywane po to, żeby je zdeprecjonować. To są niejednokrotnie bardzo dokładnie i bardzo precyzyjnie sprawdzone mechanizmy przyczynowo-skutkowe doprowadzające do odpowiedniego efektu. Więc niech ten głos będzie jakimś głosem, czy może w dyskusji, czy może już w ogóle nie ma dyskusji na ten temat. I niech będzie w jakimś sensie ostrzeżeniem, żeby jeśli ktokolwiek, jeśli w waszych domach, jeśli gdziekolwiek hołduje się śmieciom, które podajecie swoim dzieciom albo swoim bliskim do jedzenia, przemyślcie to do gruntu, dogłębnie. Z takich ogłoszeń duszpasterskich <laughs> wracamy dzisiaj na matę. Od 18 do 20 wtorki i czwartki do sierpnia. W sierpniu znowu będzie odrobinę przerwy. Obóz, który zrobiliśmy, okazał się być 100-procentowym trafieniem. Z tego, co już rozmawiam z Marią w Połoninach, chcielibyśmy taki obóz powtórzyć za rok w tym samym miejscu. Jeśli ktoś chce się do tego obozu dołączyć, dopisać do grupy, serdecznie zapraszam. Poznałem na tym obozie, jakby inaczej, ujrzałem tam takie strony ludzi, z którymi ćwiczymy na co dzień, o których nie wiedziałem. Myślę, że poznaliśmy się o wiele bliżej, o wiele głębiej i ta spójność grupy się bardziej skonsolidowała, jeszcze bardziej. <clears throat> Szykują się jakieś Teksty kolejne. Być może umieszczę je na Facebooku, być może będą w postaci jakiegoś e-booka. Będę wam wszystkim mówił. Będziecie na bieżąco informowani albo zaskakiwani czymś. Serdecznie zapraszam na sesję, serdecznie zapraszam na stół, serdecznie zapraszam na naukę radzenia sobie z własnym ciałem. Tego nigdy nie jest za dużo. Nasze ciało się zmienia, nasze ciało transformuje, nasze ciało się dopasowuje do pewnych wymogów, które mu stawiamy w naszych myślach. Nasze ciało odpowiada na nasze marzenia. O, może w ten sposób. Polecam Wam bardzo fajną książkę Tao Te Ching, książkę, która do mnie wraca nieustannie i książka, którą żeśmy zaczynali treningi na obozie. Tam jest 81 czytań. One są dość nietrafnie nazywane wersami, bo to nie są wersy, a na pewno nie w naszym rozumieniu wersów. Ale tak, czytania. I te czytania są przepiękną poezją. Czytajcie to swoim dzieciom, opowiadajcie o tym, dlaczego warto kochać świat, dlaczego warto kochać naturę, dlaczego warto dążyć do równowagi, dlaczego warto milczeć zamiast paplać, <laughs> dlaczego warto wsłuchać ciszy zamiast chodzić ze słuchawkami i zagłuszać własne myśli. Chyba tyle na razie. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odsłuchiwaniu w słuchowisku Gajowcysku.